Gdy drogi pomyli los zły i oczy mgłą zasłonię, miej w sobie tę ufność, nie lękaj się. A kiedy gniew świat ci przysłoni i zazdrość jak chwast zakiełkuje, miej w sobie tę ufność, nie lękaj się. Ty tylko mnie poprowadź, Tobie powierzam mą drogę. Ty tylko mnie poprowadź, Panie mój. Ty tylko mnie poprowadź, Tobie powierzam mą drogę. Ty tylko mnie poprowadź, Panie mój. Poprowadź, jak Jego prowadzisz, przez drogi najprostsze z możliwych. I pokaż mi jedną tę Jedno z nich. A kiedy już głos Twój usłyszę i karmić się będę nim co dzień, więc sobie tę ufność nie lękaj się. Ty tylko
Tylko mnie poprowadź,
Tobie powierzam mą drogę, Ty
tylko mnie poprowadź, mój.
Panie Ty
Tylko mnie poprowadź,
Tobie powierzam mą drogę, Ty
tylko mnie poprowadź, Panie mój.
Kiedyś tak jak i my, biegałeś w domu, w szkole, z piłką wszędzie. Wtedy tylko twoja mama myślała, kim mój syn będzie. Nie wiedziałeś sam być może, że to Pan Bóg cię powoła i że kiedyś dzieci Boże tak cię otoczą dokoła.
A to Pan Bóg w trosce o nas, którzy życzą dzisiaj Tobie, wybrał Ciebie, wezwał Ciebie i z radością nas powołał. Więc troskliwie myśli o Tobie Twoje serce, bo Cię zlecił pasterz dobry, paś mój sługo owce moje.
Czy pamiętasz, ojcze, swoje lata młodzieńcze i to, że bywałeś często w rozterce, myśląc, co masz robić w życiu, co wybrać dla siebie? A wybór był trudny, któż z nas tego nie wie? Ty, nasz księże drogi, wybrałeś kapłaństwo i szedłeś wytrwale wytoczoną prosto drogą, która była dla ciebie najważniejsza, która była według ciebie najsłuszniejsza. No i tak, widzisz, ojcze, szybko mijały lata, które wiodłeś parafię wśród swoich wiernych. I tak cię zastał dziś ten wyjątkowy dzień, uroczyste twe 50-lecie kapłaństwa.
Ty się nie bałeś, zaufałeś Panu, pewną nadzieją serce